Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Witajcie, szczęść Boże! Dzisiaj jedno słowo z naszej prowincjalnej kaplicy w Warszawie, Księży Sercanów, tutaj na Łowickiej, a tym słowem będzie nienawiść. Jakoś nieprawdopodobnie niezrozumiale brzmi dzisiaj to słowo nienawiść w kontekście jeszcze najbliższych, ale kiedy tak zacząłem modlić się tym słowem, i przyznam szczerze, że trudno mi było na modlitwie bardzo, to za chwilę przeczytałem tekst o Krzyżu i pomyślałem sobie, Boże, przecież na tym etapie, kiedy Jezus mówił o krzyżu, kto nie bierze swego krzyża, nie idzie za mną, nie może być moim uczniem. To było kompletnie niezrozumiałe dla apostołów. Oni nie byli w stanie zrozumieć zapowiedzi męki. A co dopiero na tym etapie życia Jezusa, kiedy on im mówił o krzyżu, to to kompletnie było niezrozumiałe. To dla nas dzisiaj jest jako tako zrozumiałe, ale oni nie mieli pojęcia, o czym Jezus mówił, o jakim krzyżu. I kiedy łudziłem się, że to słowo nienawiść jest źle przetłumaczone. Sięgnąłem do Vulgat, do Septuaginty, czy do tekstu łacińskiego, do tekstu greckiego. Zobaczyłem przekłady w innych językach. Wszędzie jest nienawiść, wszędzie chodzi o nienawiść. To tak samo wszędzie później chodzi o krzyż. I jedyne, co, z czym wyszedłem z tej modlitwy, to myśląc sobie o tym, że tak jak niezrozumiały jest dla nas krzyż, i po prostu. Jedynie co można zrobić, to go zaakceptować. Tak samo bywa niezrozumiałe dla nas e, to pragnienie Jezusa, abyśmy się tak, tak, abyśmy tak go ukochali, aby wszystko, co nawet najdroższe dla nas było, e, było na drugim miejscu, a na pierwszym, żeby był po prostu Jezus. Do zobaczenia jutro.